Witajcie, wasz kochany, lubiany i niecierpiany Niezniszczalnik w pierwszym odcinku z serii Heroes of Might and Magic V. To jest wspaniała gra. Wspaniała gra, mniej więcej, która wyszła w chyba 2006 czy 2008 i chyba mam ją, jak już wyszły wszystkie dodatki Collection. Bardzo fajne. Moim zdaniem, uwaga, teraz powiem takie coś, że wszyscy mnie zhejtują. Piątka moim zdaniem jest lepsza od trójki. Trójkę grałem kilka razy i uznaję to za gówno. Szczerze, uznaję to za gówno. Wolę piątkę. Więc bardzo dużo grałem w nią. Dużo przechodziłem. Możemy zacząć. O, jak widzicie, mamy drugą misję tylko dlatego, że nagrywałem pierwszą, lecz coś się mi skasztaniło i nie miałem nagrywanego mikrofonu. Też to było w Europce, bo potem nagrywałem. Popatrzcie jeszcze na ten epicki, epicki, no po prostu ekran. Liście lecą, pole bitwy, jeden kleryk vs arcydiabeł, czyli najsilniejsza jednostka, ulepszenie. I patrzcie, jak nawala, taki jeb. I my krzyżem, krzyżem przez głowę. I okej, zaczynajmy naszą przygodę. Królowa, misja pierwsza. Powinienem pokazać jeszcze prolog, lecz... Inwazja demonów to ponura wiadomość dla Imperium Gryfów. Król Nikolaj został zmuszony do przełożenia swojego ślubu, aby móc ruszyć na pierwszą linię frontu i poprowadzić swoich rycerzy do walki. Wyczekując w bezpiecznych murach Pałacu Letniego, Izabela otrzymuje smutne wieści. Teraz chyba będzie dialog, tak. Bardziej bitwa. Puszczę ją. Mniej więcej ominąłem filmik pokazujący ślub Izabeli i Nikolaja, czyli że tam bija diabeł i zabija księżulkę. A Nikolaj bierze ich wszystkich na hita. Ach. Bywa. Więc to jest taki krótki spotlight, to co potrafią demony. I ludzie. Brama. Jep, jep, jep. Tylko Archanioł się ostał. Serafin. Mimek.
Używa zaklęcia. Tylko to jest teraz mały plot twist. I teraz rycerz używa zaklęcia i zobaczcie, o co chodzi w tym plot twiście. Heroesy 5, jeżeli się nie mylę, wprowadzają własną... <laughs> I to właśnie to. Wprowadzają własną... No świat w 1, 2 i trójce. Mniej więcej Heroes of Might and Magic jest nawiązaniem w ogóle do innej gry RPG. I to dużo było tych Heroes chyba, bodajże 10 części czy więcej, akurat się teraz nie wiem. Okej. Dialog jakiś.
Zachowywałaś się ostatnio nieco dziwnie, Beatrice. Dobrze się czujesz?
Ja? Cóż, chyba tęsknię za domem. Czuję się poddenerwowana i znudzona.
Może tutaj jest i nudno, moje panie, ale przynajmniej z dala od zawieruchy wojennej.
Nie na długo. Dziś rano przybył kolejny posłaniec. Demony opanowały Hardwick i Tornam. Albo pójdziemy na wojnę, albo wojna przyjdzie do nas.
Jakieś wiadomości od Nikolaja?
U niego wszystko w porządku, ale moja pani, on jest młody i brak mu pewności siebie. Wstydzi się jednak poprosić o pomoc.
Bardzo ładna grafika.
Wiem, że zakazał nam się stąd ruszać.
W sumie znaczy natury.
A my go usłuchamy.
Postacie to są brzydkie. Nawet.
Młody czy nie, jest królem. Nakazano ci tutaj zostać, a mnie nakazano cię chronić. To proste.
Ale imperium jest w niebezpieczeństwie. Czy nie powinniśmy czegoś zrobić?
Czemu Nikolaj był przeciwny poproszeniu o pomoc elfy i magów albo krasnoludów?
Elfy z trudem dochodzą do siebie po ostatniej wojnie. Magowie! Bluźniercy dowodzeni przez Cyrusa.
Czyli przez Cyrusa.
Człowieka, któremu wydaje się, że jest Bogiem. Nikolaj nie zapomniał, że Alaron i Cyrus powrócili żywi z wojny zaćmienia, w odróżnieniu od jego własnego ojca.
Te twarze kamienne.
Gdyby jednak tu był, być może poprowadziłby nas w inny sposób.
Możliwe.
Być może, jeśli faktycznie jest tak źle.
Dwa kolejne miasta, Godryku. Czy to dostatecznie źle?
Proszę, Godryku, pomimo iż go nie lubisz, wyślij poselstwo do arcymaga Cyrusa. Jego magia bardzo by się nam przydała w starciu z demonami.
To, co mówisz, brzmi rozsądnie, ale ten Cyrus i rozkazy króla...
Dla dobra imperium, Godryku, które jest ważniejsze od każdego króla, nawet takiego, którego bardzo kochamy.
Ta twarz.
A co z nami? Czy powinniśmy zawiadomić elfy?
Ty to zrób. Jesteś dostatecznie mądra, by negocjować z Alaronem. Masz doświadczenie w dyplomacji. Co do mnie, zawsze lepiej czułam się w obozie niż na dworze królewskim.
Ale moglibyśmy pojechać razem.
Ja? Pojechać do Ailoran?
Beatrice, zadziwiłaś mnie.
Beatrice! Zadziwiasz mnie. W klasztorze byłaś taka nadopiekuńcza.
Więc zostaniesz tutaj?
Ależ nie. Zorganizuję oddziały chłopskiej milicji. To bardziej pasuje do moich umiejętności.
To zbyt niebezpieczne.
Będę otoczona żołnierzami w samym sercu Imperium Gryfów. Sądzę, że będę bezpieczniejsza niż gdziekolwiek indziej.
Jak sobie życzy moja królowa.
A więc do dzieła. Znajdziesz mnie gdzieś pomiędzy tym miejscem a polem bitwy. Na wojnę!
I uwaga, teraz taki mały...
Na wojnę!
No. Teraz taki mały plot twist, że ona to tak naprawdę demon, który, no, opętał ją. Heroes piątka. Jak ktoś nie zna, to niech stąd wyjdzie. Piękna, wspaniała gra. Trochę sobie przyciszę dźwięki. Okej. Na słuchawkach. Mamy tutaj pierwszą misję królowej. Mniej więcej ta pierwsza misja jest samouczkiem. I to jest nowy świat bodajże. Oczywiście. Chłopi zawsze w mojej armii są mile widziani. Chyba tutaj nie będę miał żadnych już podpowiedzi, gdyż przechodziłem to. Tak, nie będę miał. Jeżeli się nie pamiętam, to tutaj jest tylko złoto. To jest flaga. Dużo rzeczy się pamięta jednak. Kiedyś grałem za dzieciaka bardzo dużo. Heroesy były to <laughs> gra, która mi chodziła. Pamiętam, że Heroesy 5 i Twierdza to była wspaniała gra, którą grałem. Chłopki, panocki. Tą misję spróbuję zrobić szybko i może następną jeszcze też spróbuję <laughs> zrobić w jednym nagrywaniu. I tak dużo dialogi wzięły miejsca. Ty wybrałem chłopków. Oczywiście możesz. Chłopska milicja. No to jest mapa, ale nie można wybrzydzać. Drewno ukryte. To właśnie teraz nas zachęca do zwiedzania wszystkiego. I tutaj, jeżeli pamiętam, jest taki easter egg z ufem. I trzeba wpisać w konsoli, żeby nam wszystko pokazało.
Skywheel. I okej. Mamy tutaj to, że chłopi są grubi.
Wynoś się z naszych pól!
No właśnie.
Nie chcemy cię tutaj!
A cóż to za niesubordynacja?
Mówią, że wojna idzie źle, moja pani. Słyszeliśmy, że demony zabijają wszystkich na swojej drodze i pożerają martwych. Nie chcemy iść.
Ach, te przekonujące dialogi.
Tchórze! Imperium Gryfów zwycięży!
Cóż, w takim razie poradzi sobie bez nas. Zostajemy tutaj, a teraz wynoś się z naszej ziemi!
Wypełnicie swoją powinność wobec króla, nawet jeśli będziecie musieli to robić w łańcuchach. Brać ich!
I teraz więcej. To jest taki naprawdę zły obraz chłopa, jeżeli mam być szczery. Co jest? A, już widzę co. I krzyżowiec, to nie jest Godryk. Godryk to ogólnie bohater. Syna hita. Chłopi, jak pamiętam, byli bardzo słabą jednostką, ale są liczni. To jest akurat bardzo zły obraz chłopa. Chłop powinien mieć moim zdaniem inny trochę obraz. Powinien być chudszy na pewno. Bo wtedy tylko najbogatsi byli grubi. O, mamy zbrojnych. Zdążyliśmy idealnie. Walka będzie? Bardzo wolno się porusza nasza opcja. Gra. Żeby to po prostu się zbytnio nie muliło. Tak, już lepiej. Może jeszcze trochę przyszybmy, zobaczmy, czy nie będzie zbytnio szybko. Misji mam włączoną jeszcze samą bitwę. Bardzo przydatne, żeby nie toczyć dużo bitew. I okej. Sorry, że tak robię w tych opcjach. Na razie mam troszeczkę przyciszony głos. Jest 11, po 11, ale dużo osób nawet śpi. A, ścigaj, więcej expa. Chłopki panocki zawsze się przydadzą. Zawsze pamiętam, że na polach w drugim dodatku, czyli Dzikie Hordy, czyli tak naprawdę osobna gra. Jakby Nie. Tak jakby... Co ja chciałem powiedzieć? W osobnym dodatku, w Dzikich Hordach... Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Jakiś jestem taki niemrawy, odnoszę wrażenie, ale bywa. Bywa, bywa, bywa. Szkoda tak naprawdę. Mogłem być bardziej mrawy. Nie mam jeszcze jakiegoś żywego komentarza, muszę się rozruszyć komentarzowo. Jeszcze. Czekaj. I tutaj myk. Podejść tak, zabij. <sighs> Prędkość bitwy jaka jest? Opcje. Szybko nawet. I już śmierć. To jest bot, tak naprawdę. Niby się uważa, że sztuczna inteligencja jest słaba, ale tak naprawdę sztuczną inteligencję się ogłupia w grach. Dlatego, że tak to by wszystko wygrywała. Byłoby overpower, nie dałoby się nic z nią zrobić. I to jest akurat prawda. Nie. To jest akurat prawda, gdyż jakby inteligencja nie byłaby sztucznie ogłupiana, no znalazłaby najlepsze sposoby, żeby w ogóle nas uwalić. Okej. Nie dosięgną nas. Nas nie dogonię. Lecimy. Izabela ciągle po jednym zombie zabija. Nie dosięgnę. Ale zombie też mnie tutaj nie dosięgnie. Czekamy. Musi się on teraz przybliżyć, żeby w ogóle coś zrobić. W. I lecimy. To są zombie? Tak, zombie. 5 zabijesz. I okej, czekamy. Krzyżowcy mają fajną umiejętność, że 4-8 o kontratak, spróbujmy. Nie weszło lepszy atak, ale nikt na szczęście nie zginął.
Chłopi. Bez kontrataku. Izabela. I nic się nie powinno teraz stać. Jednego mi zabili zbrojnego, ale to nie jest zbyt duże jakieś poświęcenie. Pomyślmy. Dyplomacja, finanse. Lepszy kontratak. Chciałem mieć werbunek, dlatego że to daje mi, jeżeli pamiętam, Skywilla. Nie wiem, czy to działa w tej części, ale podobno chyba będzie działać. Nie wiem, czy Skywheel działa w tym. Ale teraz bot głupio rozgrywa. Na przykład bot fajnie rozgrywa na duchy, dlatego że nie liczy momentu losowego. Sieczemy ich. Nie, nie, nie wyrobię się. W, W, W. Izabela. To w ogóle co robi kontratak? Okej. Jednego osiekniemy, drugiego wyrolujemy. Już tutaj nam dosięga chłopa. Ten dosięga nam chłopa, czyli chłopem się wycofamy. Lub zaatakujemy. Ty masz tylko tego typeczka dosięgnąć. A ty tego. Tym wszedł w szał, ale pięknie. Krzyżować zrobisz? Czekaj. I zmniejszyć damage tutaj. Chciałem zmniejszyć, ale nie wyszło. 5. I już też 5. Czekaj. I myk. Straciliśmy tylko chyba 5 chłopów. Czyli albo bot nam pokazał 20. Czyli trochę niezbalansowanie, ale tutaj bardziej lecę po skilla. Ścigaj. Jeżeli nie chcesz pomagać Imperium, no to twoja strata. Twoja strata życia. Imperium na wieki. Fajne hasło, polecam, wyborcze. O, dużo chłopów. Zdążę nawet? Tak, zdążyłem. A czy tutaj coś mam? Mam przejąć garnizon jeszcze. Tydzień zmian. Ładne są te mapy w Heroes trójce, piątce. Mi się w trójce zawsze nie podobały, bo zawsze jakoś tak rudo wyglądały. Okej.
Exp. Tak, wolę exp. Werbunek. Werbunek dodaje nam skilla. Okej. Werbunek. Bardzo fajne umiejka. Sześciu krzyżowców oczywiście. Deus Vult go to Jerusalem. Ostateczna bitwa. Trzeba jakoś się rozegrać. Właściwie. I okej, krzyżowcy robi się formację obronną. Lepiej będzie, jeżeli będę bił tych najtwardszych. Swoich nam czekanie. Mogę tak zabić na hita. Morale wejdą. Nie weszło, szkoda. Zbrojnik się nie zdążył ruszyć. Was o jedno pole tak ruszę. Was trzeba trochę osłabić. O tych trzeba trochę osłabić. Teraz zaatakują szeregowi. 14 i 23. 12, 6. 12. Tutaj mam szansę na 3. Tak, pięknie. 26 tutaj mi chłopów zdjął. Zły człowiek. Jak szał działa? Stałe. Szał. A, zwiększa się atak, okej. Okay. Z wami zaczekam. Wy to jesteście bardziej takie mięso armatnie. 5, 15. Akurat to już dużo. Kryt. Tutaj się bardzo liczy szczęście. Już to bardziej takie dobijanie leżącego. I pięknie jeszcze uderzenie tak wziął takie... O, tak na stronę, tak pod brzusze. Magia światła? Muszę się zastanowić nad tym wyborem. Jest tutaj wasz lubiany i niecierpiany Niezniszczalnik. Wy... A nie, chyba tutaj będzie jeszcze jedna rzecz. Kurde. Nie pamiętam, czy magia światła jest potrzebna. Dobra, uznam, że tak. Jolo.
Coś będzie? Jakieś animacje? O, jest.
Tyle oddziałów powinno wystarczyć, jak sądzę. Lecz nie mogę nimi dowodzić osobiście, zdezerterują. Wkrótce będę przy tobie, Nikolaju.
Też czekam.
Hurra! Gryfy na wieki!
I grubas się cieszą. Hurra! Hurra! Po co ja walczyłem z garnizonem na ziemię gryfów? Tak się zastanawiam. Zamknij. I wasz kochany, lubiany i niecierpiany niezniszczalnik. I czekajcie na kolejny odcinek.